Dzień dobry, kochani. Tak to się prezentuje. Zaczynamy dzień. Urodzinowe kwiaty wyglądają pięknie. Dobra, będziemy odsłaniać żaluzję. Tu mój kwietniczek. Proszę bardzo. I jaka pogoda dzisiaj? No, ładnie. Hejka, hejka, hejka! A my mamy tutaj książeczkę bardzo fajną. Pierwsze wierszyki. Proszę bardzo. I tak sobie tutaj Nelcia przegląda swoje książeczki. No i też w międzyczasie troszeczkę sobie ogarniamy, bo tutaj mamy mały bałaganik. No hej, dobra, kochani, mogę się Wam już pokazać. W sumie już się z Wami dzisiaj witałam. Mieliście jakiś początek vloga, a jakieś przebitki, także jestem z powrotem. Słuchajcie, u nas dzisiaj e, nic specjalnego się nie wydarzy. Chciałabym nagrać może jeden filmik, jeśli mi się uda. E, także trzymajcie kciuki, żeby się e, udało. No jestem w ogóle podekscytowana po tych wczorajszych urodzinach. Tyle życzeń od Was dostałam, że jeszcze raz tutaj chciałabym wszystkim bardzo podziękować, bo tyle tych życzeń, ja się tego kompletnie nie spodziewałam i nie mogę wszystkim odpisać, bo tyle tego jest, że po prostu musiałabym zarywać nocki, ale jesteście kochani, także dziękuję Wam serdecznie za pamięć. I tak, i mam właśnie na ustach um, tą pomadkę, ten balsam od Diora i zdecydowanie ten kolor jest bardziej mocny niż yy, tamten, ale bardzo mi się podoba, tak jak już Wam wspominałam, no taki fajny e, letni. Mam na sobie też nową koszulkę e, Fila, zamówiłam sobie na Zalando i jest super, jest dość krótka, ale fajnie wygląda, także nowa rzecz zawsze cieszy. A, jeszcze jedno, e, zastanawiam się właśnie, tak jak wczoraj Wam mówiłam, kiedy umówić się na paznokcie, także muszę sobie wybrać datę i wymyślić koncepcję na nowe pazurki. Coś mi tam w głowie świta, także zobaczymy. No dobra, pokażę Wam jeszcze, a co? A jak wygląda ta koszulka. No jest spoko, dość krótka, ale, ale fajnie, fajnie.
Także cieszę się. Tak jak już Wam mówiłam przed chwilą, z nowego zakupu. Nie wiem czemu, w czerwieni jakoś nie chodzę, ale wydaje mi się, że nawet ciekawie wygląda. Pokazywałam Wam rano, że sprzątaliśmy zabawki i zobaczcie, powtórka z rozrywki. Ja dzisiaj na drugie śniadanie mam sobie koktajl od Wygodnej Diety i tu mam jagody i banan, taki koktajl jagodowo-bananowy, także zaraz go sobie wypiję, ale słuchajcie, powiem Wam szczerze, bo dzisiaj coś mnie tak ruszyło, tak tknęło i nie wiem, jak dzieci chronić od tego, jak najmniej chyba bajek, internetu i takich innych rzeczy. Um, słuchajcie, Leo oglądał telewizję, nie wiem, bajki, oglądamy bajki, czy tam mini-mini, ale wiecie, czasem też my z Krzyśkiem coś oglądamy, on wtedy jest. No i dzisiaj e, chwila nieuwagi, nie wiem, robiłam mu chyba śniadanie, odwróciłam się, e, spadł, bo skakał po łóżku. Ja mówię: Leosia, czemu ty skakałeś po łóżku, co się stało? I go przytuliłam, on mówi, no bo widziałem tak w telewizji i tak samo chciałem zrobić. I powiem Wam szczerze, mnie to strasznie przeraziło. Trzeba mieć po pierwsze oczy dookoła głowy, trzeba dziecku tłumaczyć, chronimy swoje dziecko jak najlepiej, a zobaczcie, gdzieś nawet przypadkowo w telewizji gdzieś coś zobaczył i no, powiem Wam szczerze, trochę mnie to przeraziło, a bo tak ktoś robił w telewizji i on też tak robi. Wiecie, a te gry, te różne strzelanki, filmy, gdzieś dziecko wejdzie w jakieś niepożądane treści i potem są tragedie i problemy, także no trochę mną to dzisiaj, um, że tak powiem, delikatnie wstrząsnęło, e, więc tłumaczymy mu, mówimy mu, e, no ale widzicie, jak jest. Na szczęście, no wiecie, skakał, skakał, gdyby kuska nie skakała, noga mu się podgięła, nic się tam e, o, o, absolutnie nie stało, e, nawet nie zapłakał, także no, taka sytuacja. Dobra, zabieram się za koktajl, e, trochę rzeczy muszę poogarniać, maili, także zaraz się widzimy znowu. Słuchajcie, przybrałam się, bo nagrywałam Wam e, filmik, e, w sumie filmik Insta Stories z piękną bielizną, która do mnie dotarła. Zobaczcie, jaka piękna. E, I zaraz jeszcze będę nagrywała film na kanał główny. Nie wiem, czy już go widzieliście, czy jeszcze nie, ale będzie fajny temat na temat, fajny temat na temat bielizny. Także udało mi się e, nagrać. Słuchajcie, Leoś dostał przesyłkę od Milki. To już jakiś czas temu, ale było tu trochę słodyczy, były tu też fajne puzzle, taki fajny teatrzyk i przyniosłam właśnie tą skrzynię tutaj dla niego. Zobaczcie, jaka fajna skrzynia, no mega. Tutaj też są puzzle. Tu już składaliśmy teatrzyk, malowaliśmy figurki i dzisiaj będziemy próbować zagrać sobie w tą grę pamięciową. Także Milka wychodzi z fajną inicjatywą na spędzanie czasu. Tu były słodycze, ale już powędrowały do naszej magicznej półeczki. I tu są jeszcze jakieś tam rzeczy, więc przyniosłam tą skrzynię tutaj Leosiowi do pokoju, bo zazwyczaj bawimy się w salonie, ale niech to będzie u niego w pokoiku. No dobra, i co my teraz możemy robić z moim ukochanym synem jedynym? Będziemy sprzątać.
Bo trochę się tutaj nabałaganiło i tutaj też. Także zabieramy się za sprzątanie. E, wietrzymy sobie pokoik pięknie, słonecznie dzisiaj, także wszystko, segregacja, słuchajcie, samochodziki do samochodów, e, Avengersy do Avengersów, poduszki na łóżko, działamy. Ktoś ostatnio się pytał, jak te samochody naklejki trzymają się na ścianie, czy nie odpadają. Absolutnie nie, trzymają się, słuchajcie, bez zarzutu, rewelacyjnie i my bardzo lubimy te naklejki. Dobra, powiem Wam szczerze, że my tutaj się bawimy. Leoś poszedł troszkę na ogród, pojeździć sobie mm, rowerkiem, słuchajcie. Patrzę na niego z góry, tam jest babcia, też sadzi kwiaty z dziadkiem, a ja piję kawę, bo zasypiam. Lili, także my tutaj z Nelcią szalejemy sobie i będę piła kawkę, już jesteśmy po obiadku, ja po swoim, Nelcia po swoim, także działamy dalej. No i słuchajcie, mleko sprawdza się rewelacyjnie, polecam. Piłam jeszcze, słuchajcie, trochę tego mleka, jak wam ostatnio pokazywałam, bo naprawdę <laughs> dużo go idzie, a jest pyszne, naprawdę. Kawka wychodzi świetnie, zresztą zaraz, jak chcecie, to wam jeszcze raz pokażę, jaka piękna pianka. No i tylko spójrzcie na piankę. Piękna pianka. Także słuchajcie, zrobiłam sobie już kawkę i tak, e, jutro mamy sobotę, jutro jedziemy po rowery, bardzo, bardzo się cieszę. Jak Krzysiek zostanie z maluszkami, a my z rodzicami pojedziemy i słuchajcie, wszyscy ostatnio o tym PEPCO. Po prostu cały YouTube <laughs> zalały filmy z promocją w PEPCO trzydzieści procent. No masakra, gdzie się nie obejrzę, tam jest haul z PEPCO, co warto kupić na promocji. A ja się tak biję z myślami, czy potrzeba mi iść do tego PEPCO, czy nie. I powiem wam szczerze, że gdzieś tam spojrzałam na te filmy. Patrzę tu kątem oka na Nel. Gdzieś tam spojrzałam na te filmy i te rzeczy takie... Pff, nie mój styl kompletnie. No bo wiecie, te serduszka już drewniane czy wiklinowe, no to nie. E, no i tak się zastanawiam, czy dane mi będzie pojechać, zobaczyć, co w trawie piszczy i może ewentualnie coś kupię, czy niczego nie potrzebuję. Ale jutro jedziemy po rowery. Niedaleko jest PEPCO, dlatego tak mnie coś naszło, e, żeby powiedzieć wam o PEPCO.
E, no i cieszę się bardzo z tych rowerów, na pewno Wam pokażę, na jakie rowery się zdecydowałyśmy z mamą. A jeszcze kolorków Wam nie zdradzę, ale myślę, że będą takie iście dziewczęce. No i tak jak Wam mówiłam już szybciutko wczoraj, będziemy próbowały e, codziennie, może co drugi dzień jeździć na rowerach, poznawać tutaj nasze piękne okolice. Krzysiek też mówi do mnie, tak, tak, ja wiem, że ty kiedyś bardzo dużo jeździłaś na rowerze, że, że cię ciągnie, że twoja mama też bardzo dużo jeździła z tatą, bardzo często na jakieś tam wycieczki rowerowe. Także zaoferował się, że w czasie, kiedy ja będę jeździła, on będzie z dziećmi. No wiecie, Krzysiek, a nie wiem, czy wam mówiłam, Krzysiek wrócił już do pracy, bo pracował zdalnie bardzo długo, tak naprawdę chyba od połowy marca, a już y, kilka dni, będzie tydzień, e, chodzi do pracy. Tak, tydzień chodzi już do pracy, także wrócił do pracy, więc ja jestem z małymi szkrabami cały tydzień, więc w weekend jutro jadę po rowery, rzecz jasna, Krzysiek zostanie z dziećmi. No i powiedział, że jak będę chciała wieczorami na przykład gdzieś tak, jak już położę Nelcie po osiemnastej jeździć, no to on zostanie z Leosiem. Taka sytuacja. Dobra, piję kawę, bo za chwilę po prostu zasnę. Nie wiem, czy dziś jeszcze zrobię zupkę pomidorową na jutro dla dzieci, czy zrobię to już jutro, ale plan jest na pomidorową, bo mnie dzisiaj Leoś poprosił, że on chce pomidorową. A jak wiecie, Leoś tylko rosół i pomidorową, aczkolwiek ostatnio zrobiłam brokułową i mm, tak bardzo chciał się pobawić z babcią i z dziadkiem. E, <laughs> słuchajcie, że przekupiłam go, powiedziałam, jak zjesz zupę brokułową, to pójdziesz się pobawić z babcią i z dziadkiem. No i zjadł całą miskę. Więc po prostu rewelacja. Dobra, tatuś nam kupił świeżego arbuza, także mm, zaraz dam dzieciaczkom, to troszkę sobie zjedzą. I mówiłam Wam, mamy też świeże truskaweczki e, z naszego sklepu warzywnego, warzywniczego, jakoś tak wolę mówić. Także mamy polskie piękne truskawki i tam są najlepsze. E, a tak, jeszcze taka ciekawostka, słuchajcie, czy Wy jecie arbuza z pestkami? Ja całe życie jadłam, wypluwałam, jakoś nie zwracałam na to uwagi, ale ktoś powiedział kiedyś dwie opcje, że te pestki są bardzo zdrowe i powinno się je jeść, a ktoś mówił, że one mają w sobie bardzo dużo kalorii. Czy to jest bzdura, słuchajcie, czy to jest prawda? Dajcie znać. A ja zrobiłam sałatkę z tuńczykiem e, dla Krzyśka na kolację i ja też troszkę zjem, dlatego że... <clears throat> O Jezu, czekajcie, bo próbowałam sałatki. E, dlatego, że słuchajcie, e, dzisiaj na kolację miałam chłodnik, więc weźmiemy sobie ten chłodnik, przelejemy do kubeczków i zjemy sobie jeszcze trochę sałatki, taki z tuńczyka, taki miks, co miałam, wrzuciłam, mega pyszna i wiosenna. Kochani, słuchajcie, ja przed chwilą się tak wzruszyłam, że się aż popłakałam.
Oglądałam filmik Andziaks i Luki z porodu malutkiej i słuchajcie, popłakałam się, no takie piękne chwile. Przypomniał mi się poród ym, Leosia, przypomniał mi się poród z Nel i się popłakałam i się wzruszyłam. Mają piękną córeczkę, wymarzony poród, wszystko poszło super, także się wzruszyłam na maksa. A teraz Leoś właśnie zjadł kolację, Nelcia śpi. My też już jesteśmy po kolacji, a ja lecę z mamą, jest godzina przed ósmą, na szybki spacer jeszcze po wioseczce dzisiaj.
Ojejku.
No, widzisz? Dobra, także my lecimy, odezwę się do Was, jak wrócę.
Ale ty nie pozwolę. Ja ci nie pozwolę.
No, ty, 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 ty. Leoś mi tutaj mówi, że Leoś mi tutaj nie pozwoli, <laughs> zaraz upadniemy.
Ja ci nie pozwolę. Nie, nie pozwolę.
Kochani, byłyśmy z mamą na spacerku i było tak pięknie, cudownie. I ja stwierdziłam, że już się z wami pożegnam, dlatego że idę szybko pod prysznic, zrobię sobie maskę jakąś na twarz, ale przygotuję sobie też um, deser chia. I słuchajcie, wlałam tutaj resztkę um, mleka um, kokosowego i mam jeszcze resztkę waniliowego, sojowego, więc zrobię sobie miks. Dodam sobie dwie, trzy może łyżki nasion chia i jutro będę miała na drugie śniadanie pyszny pudding. Dodam sobie truskawki, banana, borówki. Także ja zawsze robię sobie taki pudding na noc. Dawno nie jadłam takiego puddingu, a że jutro sobotka, nie mam cateringu, no to e, z miłą chęcią taki pudding e, chia sobie zjem. Także kochani, zaraz Wam pokażę jeszcze, jak to wygląda i będę się z Wami żegnać. No właśnie. Dobra, kochani, ja już makijaż zmyłam, jestem po maseczce i słuchajcie, mm, będę nakładać sobie tą maseczkę na noc, ona jest rewelacyjna, także żegnam się już z Wami, do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, hej, pa pa!